Siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kabat. I tak, yy, powiem wam szczerze, mam parę, mam parę dla was fajnych, myślę, wiadomości. Zaczynamy jakby nową, ale starą serię, czyli oglądaliście KabatPacka, na pewno oglądaliście KabatPacka, pierwszy odcinek przynajmniej oglądaliście. Ym, to y, tam właśnie widzieliście, jak zaczynaliśmy na KabatPacku, nie, wszystko robiliśmy, zrobiliśmy sobie ten fajny domek, tak mi się wydaje, że fajny. I było wszystko ok, nie? I chcieliśmy nagrywać dalej odcinki z KabatPacka. Ale no, potem było tak, że nie nagrywałem chyba przez tydzień, bo nie miałem po prostu takiej weny, takiej manii, nie miałem, żeby nagrywać i w ogóle mi się nie chciało, nie? Yy, I potem zepsuł się komputer. Poszło wszystko ten, wszystko się potraciło, poszedł do naprawy, nie? Naprawi, naprawiany był chyba z ponad dwa tygodnie. O. No i w tej chwili wracam do tej serii. Zacząłem ten, ogólnie zacząłem od nowa, nie? Stworzyłem nową serię, wszystko spoko, super fajnie. E, stworzyłem nową serię, nową paczkę także stworzyłem. Myślę, że o wiele lepsza jest tu czterdzieści siedem, czterdzieści siedem modów chyba, no nie, czterdzieści dziewięć modów jest na, jest na tej paczce. Mm, zajebista paczka ogólnie. Mm, I tak, y, ogólnie myślę też nad, nad jeszcze innymi seriami, tam seria z, z, Mac, z Maciej Games, nie, z Maciejem, tam ogólnie byśmy chcieli coś też rozkręcić, nie wiem, jakieś Skywars, coś takiego, coś, y, jakieś różne fajne rzeczy, nie? Jeszcze tam z nim ogólnie rozmawiam, myślę, myślę z nim nad tym, co będzie ogólnie się działo w najbliższych dniach ogólnie i wszystko tak wiecie. Yy, ogólnie mam nowego skina, myślę, że bardzo fajny, podobny do tamtego, tylko ten jest biały i ten myślę, że jest fajniejszy, jest taki skate i fajny, spoko ziomek. I ogólnie jest tu na tej paczce ogólnie jest o wiele więcej Battle Towerów, tych mobów, tych główien, tych wszystkich zajebistych fajnych rzeczy, niż po prostu na tamtej paczce. Na tamtej paczce yy, moim zdaniem nie było tak fajnie jak na tej, no jak już zrobię mapkę, nie? To już widzicie tam Battle Tower w dolnym prawym rogu, Battle Tower, a tu mamy jakiś zajebisty, nie wiem co to jest. I ogólnie myślę, że sobie to zwiedzimy w następnym odcinku, ten odcinek, o kurczę, coś pięknego, no. I ziomale, myślę, że nie będzie się to działo, bo w następnym odcinku zwiedza, zwiedzimy to, na pewno to zwiedzimy w następnym odcinku. What the fuck, say wow. Musimy uciekać, ładnie mówiąc. Dobra, ogólnie to co zrobimy w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinek widzicie jest napisany, czy jest napisany, jest pod tytułem reaktywacja, nie? Yy, to czyli reaktywacja Minecrafta na, na modach, znaczy na KabatPacku, tak ogólnie, yy, What the fuck. Mm, reaktywacja Minecrafta na KabatPacku. Yy, więc tak, więc dzisiaj zaczynamy odcinek dość krótszy. Myślę, że te odcinki tak będą właściwie yy, pojawiały w tych filmikach, w tych, no w tych filmikach ogólnie tak się będą pojawiały. Yy, te odcinki właśnie tak po, nie wiem, po, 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 po ile minut, po, do, do piętnastu, nieraz może będą dwudziestominutowe, na przykład jak pójdziemy na tego Dungeona, to nie wiem, ile to będzie mogło trwać, może nawet dwadzieścia minut, jeżeli będzie, jeżeli będzie odcinek trwał dwadzieścia minut, to już naprawdę mówię wam, że to jest bardzo dużo, bo nie będzie takich długich odcinków, będą krótsze, ale będą, myślę, fajniejsze o wiele i będą ciekawsze. No dobra, no co by wam, co by wam tam jeszcze powiedzieć? Yy, ogólnie dzięki wam za to, że jeżeli że nie nagry-, jak nie nagrywałem, to wy, moi subskrybenci, nie uciekaliście, nie, nie, nie usunęliście mnie i tam nic nie zrobiliście, a yy, tak naprawdę jeszcze przybyło mi subskrybentów paru, więc to w ogóle już super, że nie nagrywałem i przybyli mi subskrybenci. Yy, dobra, yy, ogólnie już teraz jest weekend, yy, jest majówka, jest drugiego maja, jest dzisiaj, jest piątek, więc jest spoczko, nie? Jutro jest sobota, jest trzeciego maja, jest święto i ogólnie jeżeli ten odcinek nagrywam, nagrywam go w piątek, chciałbym go wstawić właśnie w ten piątek wieczorem, koło może dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej. Jeżeli by się udało, jest spoko, a jeżeli go oglądacie, nie wiem, w sobotę rano i ja tu właśnie teraz mówię, że chciałbym go wstawić w piątek o dwudziestej drugiej, pierwszej, no to po prostu go nie udało mi się wstawić wtedy, bo no po prostu coś mi musiało wypaść, albo coś musiało się coś stać, nie? Ogólnie o to chodzi, nie? Dobra. E, ogólnie my sobie tutaj zostawimy waypointa, no nie wiem, może zrobimy zamek, dobra, niech będzie zamek może. Nie wiem, co to ogólnie jest takiego, ale no zrob, zrobimy sobie jako zamek. I nie wiem, czy też, um, kurczę, czy mogę iść z takim, takim słabym dość E Q. Ogólnie E Q w ogóle nie mam. I tak, co by się tu jeszcze, co bym jeszcze mógł tu zrobić? Ogólnie zbiorę sobie jeszcze jeden cobblestone, by zrobić sobie siekierkę. Siekierkę, bo zetnę sobie, nie wiem, drzewo. Ogólnie jest tu Treecapitator, czyli siekierka pójdzie pewnie na dwa drzewa, zetnę, siekierka się rozwali. Ale ogólnie siekierkę stworzyłem sobie do tego, by ogólnie e, rozwalić crafting table. Mm, <laughs> super, widzicie, jest ten Kabat Pack, jest, myślę, zajebistą paczką, która na razie jest zajebista, ogólnie moim zdaniem jest bardzo fajna. Jest tu, już mówiłem chyba, że jest tu czterdzieści dziewięć modów, więc, więc chyba już nie mam nic więcej do powiedzenia na ten temat paczki. Co tu jeszcze porobimy? No, już odcinek trwa ponad już prawie sześć minut, no wiecie.
Yy, ja mam tutaj troszkę drewna sobie zebrałem. Pójdę sobie zobaczyć, może, nie wiem, źle idę, coś tam. Muszę wskoczyć do wody, muszę zobaczyć, zobaczymy sobie coś, czy to coś tam jest. I chyba widzę piramidę z bossem. O ile dobrze widzę, no ale chyba, chyba jednak dobrze widzę. Tak, to jest piramida z bossem. Więc też w jakimś tam odcinku zawalczymy sobie z bossem, więc kolejna dla was jest super, super sprawa. Tak mi się wydaje, że super sprawa dla was, że będziemy walczyć z tym bossem. No i, no wiecie, no nie będziecie się nudzić na pewno na tej paczce. Dam wam tą paczkę do ściągnięcia, na pewno yy, byście sobie ją mogli ściągnąć. Yy, tą paczuszkę i żeby było super, żebyście się cieszyli po prostu, nie? Ale to coś za coś ogólnie i musimy zrobić coś takiego, że... What the fuck? The fuck? Myślałem, że jakiś las, to nie las. To jest? Penguin! Wow! Skóra pingwina! I, i... The fuck? Uuu, statek! Statek, ale ja was przytrzymam. Przytrzymam was i słuchajcie. Robimy coś takiego. Na ten statek nie pójdziemy w tym odcinku. What the fuck? Penguin! The penguin, nie! Dobra, pingwiny. Pingwiny! O Boże. Pingwin, nie no, super spoko. Pingwinki to były. Aż ja się zdziwiłem. E, dobra, ziomeczki, ja was tylko chciałem tak jakby wprowadzić do tego KabatPacka w tym odcinku. I do tych wszystkich super fajnych rzeczy. E, na tej paczce mojej jest super, myślę, myślę, że super, nie? Dobra, ogólnie to ja się z wami chyba żegnam w tym odcinku. To by było na tyle, no pokazałem wam wszystko, już zobaczyliśmy, co będziemy robić. E, ten statek na mapce, zaraz wam pokażę, znaczy już wam teraz nie pokażę, ale widzieliście pewnie ten statek na mapce, jeżeli nie widzieliście, to o, proszę bardzo, jest na mapce, nie? I tam widzicie, o, w tamtą stronę widzicie takie na morzu coś drewnianego, to jest właśnie tamten statek. To na tamten statek pójdziemy na, nie wiem, może róbcie, w komentarzach może piszcie, czy idziemy na statek, czy idziemy na tamtego towera, którego tam widzieliśmy, tam zapisaliśmy sobie jako zamek. Ogólnie, czy idziemy na tamten zamek, czy idziemy na, yy, na, na statek, tak? Możemy, znaczy na statek to będzie na pewno mniej trwało, a na zamek będzie długo, więc no jak, jakbyście chcieli. I ogólnie mam dla was fajną taką ma małą, małą taką, żeby było pod tym odcinkiem dziesięć łapek w górę, to od razu kręcę kolejny, więc jeżeli będzie na przykład jutro rano dziesięć łapek w górę, jak go dzisiaj dodam oczywiście, bo nie jestem pewny, to jutro od razu, jak zobaczę, że dziesięć łapek w górę, od razu kręcę kolejny odcinek i potem po południu go wstawiam na YouTube'a i czekam, aż będzie kolejny, nie wiem, może potem już dziesięć, albo znowu piętnaście, albo piętnaście, albo znowu dziesięć, no nie wiadomo ile łapek, potem wam znowu powiem. No dobra, to, to by było na tyle, nie przedłużając.
No i tak, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostaw tą łapkę w górę, to naprawdę motywuje bardzo, no i, no i dzięki za oglądnięcie tego odcinka, no i jeżeli wam się spodobało, no to zostaw łapkę w górę, jak już mówiłem, <laughs> tak fuck, i zostaw komentarz pozytywny i napisz w komentarzu, czy idziemy na zamek, czy na statek. No i to by było wszystko w tym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć!
We've got no place to go. Caught up in the rodeo. Oh no, please God, tell me we're dreaming.